Potrzebujesz łóżka rehabilitacyjnego i nie wiesz, czy kupić nowe, czy używane, a może lepiej wypożyczyć. Moi drodzy, jesteśmy sklepem, hurtownią i wypożyczalnią łóżek rehabilitacyjnych oraz serwisem, także u nas zarówno sprzęt kupisz, jak i wypożyczysz. Natomiast jeżeli masz problem z doborem producenta, z doborem koloru łóżka, zobaczcie, gama jest naprawdę bardzo duża i można ją dobrać do kolorystyki swojego domu, swojego mieszkania, to moi drodzy, serdecznie zapraszamy do kontaktu sklepallmed.pl. Odwiedźcie naszą stronę www.sklepallmed.pl, tam wejdziecie w zakładkę łóżka rehabilitacyjne, będziecie właśnie mogli poznać ofertę większości producentów na rynku polskim. My większość łóżek mamy na stanie magazynowym, także ich czas dostawy to jest 24-48 godzin. Sprzęt oczywiście, tak jak wspomniałem, dowozimy, montujemy. Możemy też również wysłać kurierem do własnoręcznego montażu. Natomiast przede wszystkim w tym pomagamy, staramy Wam się pomóc dobierać ten sprzęt. Wykonujemy też łóżka nietypowe na wymiar. Oczywiście wtedy wiąże się to z czasem oczekiwania, bo to jest łóżko produkowane na indywidualne zamówienie. Natomiast moi drodzy, przede wszystkim jeżeli interesuje Was ten temat łóżek rehabilitacyjnych i macie z tym problem, to zapraszamy do kontaktu sklepallmed.pl. Pomożemy Wam we wszystkim, wytłumaczymy dofinansowania, sprzęt dowieziemy. Pamiętajcie też, że łóżka rehabilitacyjne to są wyroby medyczne, że należy je użytkować zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. A teraz zobaczcie kilka naszych ostatnich realizacji. Miłego dnia!